Szacunek i zamiłowanie niesłychane pracy, oto potęga niezwalczona, oto przyszłość świetna i światowładna Jankesów. Jankes to robotnik, czasem milionowy, czasem biedny, ale zawsze robotnik. Meksykanin to drugi biegun, to antyteza Jankesa. Bogaty Meksykanin to pan w europejskim znaczeniu tego słowa. W Los Angeles widywałem od czasu do czasu arystokratycznie wyglądających dżentelmenów w czarnych, najnowszej mody surdutach i świetnej bieliźnie, odbijającej jaskrawo od ciemnej ich płci, w powozach lub na dzielnych koniach, często ze służbą pieszą lub konną. Dystyngowana powierzchowność i duma malująca się w twarzach owych dżentelmenów zwróciły moją uwagę. Uważałem, że chcąc na przykład kupić coś, nigdy nie wchodzili do sklepu, ale zatrzymywali się na ulicy. Kupiec zaś z pośpiechem wychodził pytać, czego by żądali. Pytałem, kto oni są. Odpowiadano mi z ironicznym uśmiechem, że to Meksykanie, panowie Horba, posiadacze ziemscy, do których przed niedawnym jeszcze czasem należały całe kaniony w południowej Kalifornii. Niektórzy jeszcze mają znaczne posiadłości, ale po większej części nie sięgające dziesiątej części tego, co posiadali dawniej. Później poznałem ich osobiście. Są to dżentelmeni w całym znaczeniu tego słowa, gościnni, dumni, uprzejmi, waleczni, słowem rycerze, którym nie brak nawet tej cechy arystokratycznej, że nie płacą swych sklepowych długów. Ale poznawszy ich, przekonałem się także, że przy tych wszystkich przymiotach są to ludzie wprawdzie bardzo dobrze wychowani, ale po prostu nieoświeceni. Są to głowy, w których zewnętrzna, prawie wrodzona ogłada pokrywa wewnętrzny obskurantyzm, masę przesądów i brak wielu elementarnych po prostu wiadomości. Pierwszy lepszy kupiec lub robotnik amerykański, który żuje tytoń, nie nosi nigdy krawata, zakłada nogi na krzesła, słowem pierwszy lepszy amerykański wedle naszych pojęć gbur umie matematyki, historii, geografii, nauk przyrodzonych i społecznych daleko więcej niż elegancki pan Horba. Za to pan Horba często umie po francusku. Pan Horba mieszka w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych są dwie partie, republikańska i demokratyczna. Ty, czytelniku, przyjeżdżasz z Polski i nie mając dokładnego pojęcia o tych partiach, pytasz o nie pana Horbę. Czy wiesz, co się pokaże?
O to, że pan Horba jeszcze mniej rozumie tej rzeczy od ciebie. A jeśli będziesz bardzo go nacierał, powie ci w końcu: vous avez, kłóci się jakaś kanalia o coś między sobą, ale my się w to nie mieszamy. Oczywiście istnieją mniej więcej liczne od tej zasady wyjątki. Znajdą się rodziny meksykańskie bogate między kupiectwem albo, jak mówią kupcy, domy solidne. Niektórzy Meksykanie piastują poważne urzędy w państwie kalifornijskim, ale że w ogóle ludność ta marnieje pod naciskiem brata Jonathana, dowodem tego najlepszym jest wspomniane już przeze mnie wywłaszczenie z ziemi wielkich posiadaczy pochodzenia hiszpańskiego. Koło Sacramento, koło San Francisco ogromne obszary należące niegdyś do rozmaitych domów obecnie zasiane są farmami pozostającymi w ręku kolonistów północnoamerykańskich. Przypatrzmy się tylko nazwom miejscowości w całej Kalifornii. Poczynając od San Francisco, Sacramento, idąc ku południowi, spotykamy wyłącznie nazwy hiszpańskie. Więc San Luis, Santa Barbara, Santa Monica, Los Angeles, San Diego. Wymieniam tu znaczniejsze miejscowości, ale i nazwy drobnych miasteczek, rzek, gór, bodaj nawet i znaczniejszych farm. Wszystkie są hiszpańskie. Dowodzi to, że bądź co bądź kraj był zaludniony niegdyś przeważnie ludnością meksykańską. Wiemy zresztą, że Kalifornia nie tak dawno oderwaną została od Meksyku. Swoją drogą, dziś w tych hiszpańskich miastach, miasteczkach, farmach, górach mieszka ludność północnoamerykańska, a dawna na północy znikła prawie już zupełnie. Na południu zaś po większej części stanowi tylko najniższą robotniczą warstwę ludności. Ani rządowi, ani ludności Stanów Zjednoczonych nie przychodziło nigdy do głowy amerykanizować kogokolwiek lub cokolwiek. W Kalifornii nie zmieniono ani jednej nazwy na angielską. Zakładają kolonię Niemcy, zwą ją Berlinem. Zakładają Francuzi, zwą ją Paryżem. Polacy Warszawą, Rosjanie Petersburgiem i all right. Niech sobie miasto nazywa się nawet Szanghaj. Dla każdego Amerykanina to wszystko jedno. Prócz tego nie masz w całej Ameryce, United States, wielkiego miasta, gdzieby rozmaite narodowości nie miały stowarzyszeń, pozakładanych z wyraźnym i jawnym celem podtrzymywania narodowości, języka, patriotyzmu. Rząd nie tylko nie sprzeciwia się podobnym stowarzyszeniom, ale zapewnia im też same przywileje i prawa, jakie przysługują stowarzyszeniom w ogóle. Nawiasowo zauważę teraz, że nie widziałem nigdzie, aby narodowości wynaradawiały się tak prędko jak tu.
Dzieci przybyłych do Stanów Zjednoczonych Niemców, Francuzów, Polaków, Rosjan, jeżeli nawet umieją jeszcze język ojczysty, wolą mówić nawet między sobą po angielsku. Wyjątek stanowią tylko Chińczycy, których w Kalifornii jest mnóstwo, a którym osobną z czasem korespondencję poświęcę. Wracam do Meksykanów. Nie wynaradawiał, nie wypędzał i nie uciskał ich nikt. Owszem, ci, którzy utrzymali się jeszcze, a którzy pamiętają dawne czasy, otwarcie przyznają, że rząd Stanów Zjednoczonych jest lepszy od dawnego meksykańskiego i wcale nie okazują ochoty przyłączenia się do metropolii. Toż samo równouprawnienie i opieka, które są udziałem wszelkich narodowości, były udziałem i hiszpańskiej, a jednak ludność ta straciła grunt pod nogami. Między Meksykanami znalazłem jeszcze jedną im tylko właściwą cechę, to jest pychę pochodzenia i lekceważenie wszelkich innych narodowości, a zwłaszcza niesympatycznej im anglosaskiej.